Witam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli jesteś tutaj i oglądasz teraz o 18:30 w poniedziałek, to duża szansa, że spodziewasz się tutaj warsztatu na żywo. Jak najbardziej. Ruszamy już niedługo z naszą nową ramówką warsztatów rękodzieła na żywo. Tradycyjnie, jak już właściwie chyba od 2-3 lat, musiałabym to sprawdzić, co tydzień w poniedziałek o 18:30 serwujemy Ci tu warsztat rękodzieła na żywo. Różne techniki, czasami gościnne warsztaty, czasami ja sama prowadzę warsztat makramy, szydełkowanie lub punch needle, lub zapraszam gościnnych artystów, którzy prezentują tutaj różne inne techniki rękodzieła. Nasza zasada to, żeby te warsztaty były na tyle proste, aby w zaciszu domowym, oglądając takie wideo, można było spróbować różnych technik rękodzieła i pokazać takie wideo nawet osobom, które twierdzą, że są niemanualne. Jak najbardziej będziemy kontynuować naszą ramówkę, naszą tradycyjną taką rozrywkę cotygodniowych warsztatów na żywo, jednak pojawi się troszkę zmian od nowego sezonu. Jeżeli jesteś tutaj o 18:30 albo nawet oglądasz to wideo po prostu później, trafiasz, bo algorytm ci podsyła, to zapraszam Cię jak najbardziej. W tym roku trochę bardziej hucznie będziemy świętować ogłoszenie nowej ramówki, czyli planu, co w kolejnych tygodniach zobaczysz tutaj w formie takich warsztatów na żywo. Dlaczego? Wychodzimy z założenia, że będzie Ci po prostu łatwiej zaplanować, aby na niektóry z nich po prostu być na żywo. Oczywiście nagrania tych warsztatów zostają tutaj do dyspozycji. Zresztą na tej playliście, na której oglądasz to wideo, znajdziesz też nagrania poprzednich, zeszłorocznych, poprzedniorocznych warsztatów rękodzieła. One jak najbardziej ciągle są do dyspozycji, ale jednak zupełnie inna energia, kiedy robimy to wszystko na żywo. W tym roku zapowiadamy małą zmianę, będziemy zmieniać godziny naszych warsztatów. Przenosimy je na porę bardziej przyjazną, jeżeli chodzi o oświetlenie, czyli na godzinę 11. Zauważyłyśmy, że podczas zimowych warsztatów o 18:30 już zazwyczaj jest ciemno, musimy korzystać ze sztucznego oświetlenia i po prostu jest to z wielką niekorzyścią dla jakości nagrania takich warsztatów. Dlatego postanowiłyśmy przenieść warsztaty na godzinę 11 i od najbliższego sezonu to właśnie o 11 co poniedziałek będą odbywały się warsztaty na żywo. Ale wiemy, że wiele osób przyzwyczaiło się do godziny 18:30, to właśnie dlatego o 18:30 dzisiaj publikujemy to nagranie, które przygotowałam dla Ciebie wcześniej. Zobaczysz tutaj jeszcze kilka wideo, które będą wskakiwały regularnie co poniedziałek o 18:30 i prawdopodobnie będą one po prostu taką zajawką albo streszczeniem warsztatu, który będzie się odbywał o godzinie 11:00, po to, aby wszystkie osoby, które przyzwyczaiły się do tej pory, poniedziałek 18:30, troszeczkę zachęcić do tego, aby wskakiwać do nas o godzinie 11:00. Ja wierzę, że będzie to poprawiało jakość naszych warsztatów. O 11:00 mamy jednak zupełnie inne oświetlenie, mamy światło dzienne, dzięki czemu nagrania są w o wiele lepszej jakości. Dodatkowo wiemy też, że jest to taka pora, kiedy po prostu mamy trochę więcej energii, to nie jest takie przytłoczenie całym dniem pracy, więc te warsztaty też mają zupełnie inną dynamikę.
Jest to taka decyzja nasza wspólna, kolektywna jako społeczności, ale pamiętaj, że jeżeli o 11:00 jesteś w innym miejscu, może jesteś w pracy, może dziecko biega po domu i nie bardzo możesz się skupić, albo dzieje się milion innych rzeczy, to pamiętaj, że każdy z takich warsztatów będzie nagrywany, a nagranie będzie zostawało tutaj na YouTubie. Także widzimy się już niedługo. Za tydzień jeszcze przypomnę o tym, może już jakiś spoiler dotyczący ramówki i tematów naszych najbliższych warsztatów. Natomiast lada chwila, lada poniedziałek ruszamy z kolejnymi warsztatami. Teraz natomiast zapraszam Cię do udziału w naszej konferencji Handmade Business Summit. To właśnie dlatego teraz priorytetem jest nasza biznesowa konferencja i troszeczkę odkładamy start warsztatów na nieco później, żeby nie działo się tutaj zbyt wiele naraz, żeby każda rzecz, którą wypuszczamy tutaj dla Ciebie, dla naszej społeczności, miała jak najlepszą jakość. Także zapraszam Cię za tydzień, już mały spoiler ramówki naszych warsztatów. Jeżeli jesteś takim sympatykiem warsztatów rękodzieła i wskakujesz do nas na oplotki właśnie ze względu na te warsztaty, pamiętaj, że o 18:30 będziemy Ci serwować takie przypomnienie lub podsumowanie, natomiast warsztaty będziemy przenosić na godzinę 11 w poniedziałki. Do zobaczenia na kolejnych warsztatach i też w kolejnych wideo tutaj na kanale YouTube. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał, dzięki temu za każdym razem, kiedy pojawi się u nas nowe wideo lub będzie się zapowiadał jakiś fajny warsztat, dostaniesz automatyczne powiadomienie z YouTube'a. Wystarczy kliknąć subskrybuj i pozostajesz z nami w kontakcie. Do zobaczenia na kolejnych wideo.